Mi się rejestrować.
To jak grasz, jak nie jesteś zarejestrowany na Battlelogu?
No mówię, że nie na Battlelogu, tylko na, na czacie nie jestem zalogowany.
Aha. To nie ktoś, kto jest zarejestrowany, da linka.
No, no, do, do serwa i se pogramy.
Do, do, do serwa.
A idę jeszcze na chwilę do tego, do kibelka z dwóch.
O stary, jak mam mini, to mam sto F P S-ów, ale fajnie. Tak, to jest podstawka, bo to jest tylko metro. Grajekos, musisz rozdzielić tą, wiesz, ten adres. Spację tam daj. I co? Gramy dalej? Teraz mam nadzieję, że bronimy, co? A, no, dokładnie. Super. O, jest już serwer. Dzięki. Dzięki chłopaki za podanie serwera. cztery sekundy.
Dobra, jestem.
Czekaj, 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 czekaj. Bo nam tu wjeżdżają, stary.
Wjeżdżają do was? To dobrze, to moje chłopaki są.
To on wysa- oni spadli tym, tym? Fuck, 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 fuck.
Czekaj, to, to kto to, która to jest Karol... Znaczy Karcia to Karcia, a Karolin... A tak ta twoja Karolina to...
Kurde, a Karolina to jest Karolina.
O, so, to przykro mi. A ten, a to, jak, jak ona ma nick?
A nie, to jest Cthulhu.
Ona jest gdzieś na czacie?
Cthulhu sześć sześć sześć, ale i nie ma już, bo poszła Cytychulu, jak ten, ten taki Bóg, co przyjdzie za tysiąc lat i wszystkich zje.
Ja, jaki? Aha, no, no. No tak, tak, ale gdzieś jest na czacie tutaj? Na, na, na...
Była, ale wydaje mi się, że poszła grać z powrotem, nie?
Aha. A jaki ona ma nick tutaj na, na owned?
No nie mówcie mi, że podłożył pod A.
No podłożyłem.
Zajebiście. Nie, my musimy wejść do środka, bo nie, ja na trzydziestu F P S-ach nie jestem w stanie nic zrobić, nie jestem w stanie przycelować, dlatego mnie wkurza granie na streamie w Battlefielda. Znaczy w środku będzie jeszcze okej, w miarę, ale dalej to już nie bardzo. Znaczy... O, zajebiście, kurde.
Hu, hu, hu.
A ten, ten biustonosz to kto to jest? <laughs>
Nie wiem, kto to jest biustonosz.
Czy jakoś tam on ma, nie wiem, dla mnie to wygląda jak biustonosz, więc będę mówił biustonosz.
Biust, bo to jest napisane biustonosz.
O kurde. Dobra, jesteśmy w środku.
No i dobrze, bo ja też jestem.
Forfeiter jest u mnie! Yeah! Mam forfeitera.
Ja też jestem w środku, wiesz?
To dobrze, że jesteś w środku, bo Nexos już wbija. Idę huncić.
To idź hancić.
Hunter becomes the prey. Tylko dostałem teraz, bo nie widziałem.
Hunter, Hunter.
<laughs> Przyznam się. Oj, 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 oj. No popatrz, patrz, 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 jak dostałem, ale dostałem.
Fuck, kurde, zasłoniło mi ten. Nie widziałem, <laughs> nie widziałem, że wyszedłem na typa. Ale o wiele lepiej się gra. Nie wiem, jak ludzie mogą pisać, że mają trzydzieści F P S ów w Battlefieldzie i... No ja gram na ultra, dwadzieścia F P S ów, jest super.
No nie wiem, ja bym wolał zniżyć już te opcje i... Bo i tak tutaj duże, dużej różnicy nie ma. A większy komfort gry.
No nie, no jest chyba, nie? Taki większy komfort, kompletnie się nie da grać na takich ustawieniach z dupy.
Uhuhu. O, dostał no scope'a. O, gdzie mój żołnierz tam?
Znów mam trzydzieści, kurde. Fuck. No jednego zabiję, zawsze jakiś drugi się gdzieś pojawia.
A ja tam jeszcze nawet nie dotarłem, co ci powiem.
Patrz, tam wyrywają Karo-, Karolcie. Karcie wyrywają, wiesz?
To dobrze. Już powiedziałem, że jej nie chcę, bo ona się daje podrywać.
A może ona tylko flirtuje, żeby zazdrość w tobie wzbudzić, Nexos. Co ty myślisz?
Dlatego się wyrąbałem w to. <laughs> Haha, o, dostałem! Nie! Gościu wziął moją broń i moje dodatki wszystkie, bo widzi, że karam.
Fuck, ale mi kol snajper ściągnął. Celowałem, ale to nic nie dało się zrobić. On był za dobry.
Fuck.
Haha, <laughs> Biustonosz napisał, że ma koleżankę do karci, ale jak jest fajna karcia, to może być następna.
<laughs>
Patrzcie, jakie on ma dobre serce. Prawdziwy mężczyzna.
Dokładnie ci powiem, dokładnie. Tak trzymaj. Oj.
No i kurde mnie zabił. Chciałbym z kimś, kogoś, żeby mnie ktoś zabił, kogo widzę. No nie, ale nie snajper. Jakiś normalny koleś. A nie, że mnie wszyscy zabijają z jakichś tam boków czy coś.
No nie, dostałem, kurde, bo się nawet nie widziałem. Oj, Karcia już teraz po moich słowach zaczęła reagować, coś już się nie daje, tak. Oj, dobrze, Karcia, też się czegoś nauczysz. Ale i tak się dawałaś. Kurde, jakie tu mamy perypetie, co? Stary, jeszcze jakaś drama niech teraz wyniknie i będzie dobrze.
Co tam są robicie? Bronicie?
No bronimy, tylko coś nie widzę, znaczy nie...
Już ma dwudziestu czterech ludzi są, ci powiem.
Aj kurde, chciałem typa zabić i nie mogłem.
I to wszyscy są od nas.
Tak? Skąd wiesz, że wszyscy są od nas?
Znaczy wiesz, pewnie generalna część jest od nas.
Hmm. Ktoś mnie podniósł, znów padłem.
Bo, bo, są, bo są aktywni na czacie, powiem ci, nie?
Tak?
I są znajome, wiesz, niki.
Znaczy... No, znaczy no Niki poznaje, poznaje całkiem sporo.
O ja pierdzielę. Jest, został.
Kurde, niektórzy to strzelają, masakra stary, jak koleś...
Ale w sumie dobrze strzelałem, czy, czy źle?
No nie, strzelał po wszystkim, tylko nie po tym typie, w którego miał strzelać. Wiesz, tak jakby patrzysz na typa, on celuje w ziemię, strzela po ziemi, nagle po ścianie obok typa, wiesz. No masakra.
Tak, tak panika trochę.
No, no, taka albo panika, wiesz, że myszką lata po ekranie, albo, no nie wiem, albo właśnie mam tyle F P S ów, co ja. Ale myślę, że to panika, bo czasem tak jest, że jak człowiek panikuje, to zaczyna strzelać po prostu po wszystkim.
O Jezu. Kurde, ale tu z kryzem P L miałem tak, taką jazdę. Będziesz gotować mi obiadki, ja pier- <laughs> On ma, ten, ten bistonosz, on ma ten, ma Karolinę do łóżka i Karolinę do gotowania.
Oj kurde, ktoś mnie zabił.
Właśnie teraz sobie ten załatwia.
Bo on jest ambitny, patrz, bo on jest ambitny, znaczy to jest taki, wiesz, taki gentleman, że on nie chce kobiety tylko wykorzystać seksualnie, tylko obiadki.
No. No, no ja chcę tego obiadki, no, ale mam inną Karolinę do tego. Która lubi. <laughs>
Fuck, mój mnie zabił, jak rozbrajam. Dzięki, dzięki R R Max, jesteś super.
O, to ten, to jest snajper.
<laughs> W piątek ma być żur, taki zajebiście tłusty fest.
<laughs> Żur. O Boże. To nagrywasz? Czy nie?
Tak, tak.
Co ty pierdzielisz?
No tak.
Naprawdę? Pierniczysz mi tu.
No nie, no na serio. Aj kurde, zacząłem strzelać, panika pełna. Żur na deser. <laughs>
Żur na deser. Awans! Mam awans są, mam dziesiąty pułkownik.
Nie, kar... kar... Level? Dziesiąty pułkownik, czy co to, co to znaczy dziesiąty pułkownik?
Dziesiąty orzełek, dziesiąty orzełek.
O fuck, to tu jesteś... Fuck, tu są szyby wszędzie, nie da się chodzić.
Są szyby?
No, są szyby.
Są szyby. Jestem są szybo. Ojej, nie trafiłem. Ojej, znowu nie trafiłem. Kurde, znowu nie trafiłem. Coś się ze mną dzieje, powiem ci, są nie tak.
Co muszę to... Ojej.
Dobra. Kurde, jaki F P S spadek.
No nie wierzę w to, ja to chciałem rozłożyć sobie, nie? Wziąłem, rozłożyłem to, ale nie rozłożyłem. <laughs> Czaisz? Jeszcze forfiterka mnie zabił.
No ale was kurde zabiłem dużo. Teraz przed chwilą aż nic nie mówiłem, tak was zabijałem. Najpierw czterech, potem jeszcze ciebie z kolegą.
Okaż mi trochę serca, kolego. Ona mi nie okazała serca, choć byłem dla niej miły, więc...
No. Idą podkładać A, idą podkładać A.
Dobra, dobra. Już biegnę tam też podłożyć. <laughs>
Nie, chyba padł ten typo.
Dobra. Oj, co jest, kurde, moi granatami we mnie rzucają. Hello! Panowie. No, co za ziom? Co ty robisz? Gościu, ja se strzelam, nie? Psz, psz, gość się mi ładuje pod celownik. A, masz, co tam. Lubię ginąć od mojego Nexosa.
Czekaj, patrz co ja tutaj robię. Ja jestem stary Sony Rambo. Bo nie mogę powiedzieć Johnny Rambo. Tylko jestem Sony. Od Soul. Kurde, koleś nam na tył wchodzi.
No nie, myślałem, że to trup, a to jest trup. <laughs> Znaczy gościu, myślałem. Karcia sama się wyzywa. Dobra.
<laughs> Żeście w trójkę wleźli.
Mm, o, ty, ty resasz tutaj, kurde, Sushi, bo też tam biegnę cię zabić. Fajne to takie wojny Sofa S Nexus, co ty na to?
Aj, Johnny mnie nie zabił. Masakra.
Ja zbiorę swoich widzów, ty swoich i będzie się bić.
No ja już tak z Danym grałem i to było niezłe. Znaczy w sumie nie, chyba nie zebrali się.
Z kim?
Daniel jest taki mój kolega jeszcze z tego, z YouTube'ów. On też ma swój kanał. I tak żeśmy robili. Znaczy zrobiliśmy grę z widzami i w sumie chcieliśmy między ten, ale moich widzów było na razie mało wtedy jeszcze, bo ja nie miałem plutonu fajnego, wiecie?
Ja też mam mało, to mi tam pożyczysz trochę swoich.
O fuck, nieprzyjaciel podłożył ładunek.
No podłożyliśmy ten ładunek. No kurde mać, już miałem strzelić. No kurde, znowu dostałem. Forfiter mnie tu dzielnie resuje. Znowu zginąłem od Soushibo.
Aj, fuck. No nie, nie mogłem cię przeciąć nożem?
No.
Zabiłem cię czy nie?
No nie, dostałem z tego jakiś badam bum bum bum, coś tam.
Kurde, zabiłem typa, w ogóle jak on się podniósł z powrotem? Jak on się podniósł z powrotem, ten typo?
No nie wiem, ty go rosnąłeś, później ja go rosnąłem, później, znaczy ja go nie rosnąłem.
Kurde, wy już podkładacie, co?
No tam, e tam walić to.
Czemu nasi tam nie idą?
Takie rzeczy tu się dzieją, są ci powiem. Opa. Opa, sorti, coś tam, coś tam, dobra. Dobra, jeszcze jedno trzeba wam tu podłożyć i będzie dobrze.
No, kurde, przeładuj.
Uhuhu, dostał ktoś.
Aj, fuck, wbiegł mi ktoś na mnie. Masakra w ogóle jakaś.
No co za ziom! Forfeiter, nie! Dlaczego mi to robisz, forfeiter?
Kurde, kto podłożył i jak, jak on to zrobił, że podłożył w tym momencie? Nie, bo zaraz wyjdziemy na...
O, forfeiter, dziękuję, że mi wybaczyłeś. Znaczy, to ja powinien to wybacz. Nie, no nie żartuję. Trochę zrypałem, mogłem też tak nie walić trochę na oślep. To też z mojej strony było troszeczkę głupie. No nie, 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 wszystko wybucha do, do lewo i na prawo, na prawo i na lewo wybucha wszystko.
O, punkt już mamy stracony. Strzelam do jakiegoś typa, a to ciało tak naprawdę leży. Boże, co tam za... odchodzą te dramaty na tym.
Na czacie?
Na czacie, no.
No wiem. By się postawiła za mną, no to kurde, by miała protekcję, ja bym tu gościa zaraz spławił, dostałby bana. Ale nie, nie chcę, nie chcę, nie.
No.
Ty, a, a słyszałeś, nie, że, że ten są, że dziewczyny lubią być gorzej traktowane niż lepiej, nie?
No i dwadzieścia F P S-ów, stary. Tak?
Słyszałeś to takie mity, nie?
Ale że mu trzeba jej mocniej bić niż lżej?
<laughs> Nie, nie, że na przykład wiesz, jak ktoś jest miły, nie? Dla kobiety to, to zazwyczaj ich nie chcą, nie?
No.
Jakiś, wiesz, jakiś łysy dres, który ma wyrąbane na nie, to one tak lecą na niego.
Tak?
Wiesz, o co chodzi, nie? No wiesz, takie stereotypy, nie?
Aj, kurde.
Stereotypy.
Wypadł na mnie koleś, no. No dobra, no, no i co teraz w związku z tym?
No, że no mówię ci, że dziewczyny czasem lubią być gorzej traktowane niż lepiej, bo jak są lepiej traktowane, to im się nudzi.
Aj. To ty mówisz, że za dobrze karcie traktowałeś?
No za dobrze, i, i się nudziło chyba. Ale teraz jej się to nie podoba, ja jej chcę wrócić chyba. Ale teraz pewnie mówi, eee, co ty, co on gada, nie.
No nie, mówcie mi, że podłożył, no bo się chyba zachlastam.
No, podłożyliśmy. Ojej, myślałem, że to moi są.
Fuck, jeszcze z tyłu był drugi, kurde, i podniósł ten tego.
Haha. O, kurde, to ten dole jest? Gdzie to jest? To ja nawet nie wiem, gdzie to podłożone jest.
To jest na dole, a co ty, to nawet stary nie wiesz, gdzie masz punkt i myślisz, że wygrywasz. Nexos, ale fajnie, wygrałem, wygrałem, a nawet nie wiesz, gdzie jest punkt. Stary, o czym my rozmawiamy w ogóle? No nie, jakiś hunter mnie zabił. Patrz, patrz, patrz w kamerkę, patrz w kamerkę, stary.
O. Patrzę. Patrz w kamerkę, patrz w kamerkę.
I co, prze... I co, przegapiłeś? <laughs> Co, co?
Przegap...
Poczekaj.
Nie, nie, widziałem, widziałem. No są.
Fuck. Cały magazynek wystrzelałem w jakiś typa, którego nawet nie widzę. No i mnie zabił od pleców. Myślałem, że już nie żyje, że ktoś go zabił.
Ale się skupiam. No i podłożony ładunek. Prawie, kurde mać. Prawie. Cicho, muszę tą framugę rozwalić. Już mnie wkurza. F.
Fuck, ale strzelają mocno.
<laughs> Jakie rzeczy gadają tam. Powiem ci, że nasz czat to jest najlepszy czat, stary. Lepszego czatu powiem ci, że, że nie ma. Gdzieś tam wrzucę sobie.
Ja w ogóle nie wiem, jak ja tych typów zabijam, stary. dwadzieścia trzy F P S-y, w ogóle nie wiem, co się dzieje. Tak mi skacze wszystko na ekranie. A jeszcze kogoś, a jeszcze, stary, kogoś mi się uda zabić.
A ty jeszcze nadal zabijasz, nie?
Patrz, karci się spodobało, że całuska wysłałeś mi. Może jej powinieneś i powinniście się pogodzić.
Kto mi? Nie, nie.
I co mówisz, Nexos, że twój team wygrał, tak?
Mój team wygrał, bo powiodłem ich do zwycięstwa.
Ale czekaj, bo mam coś. Mam coś dla ciebie. Chodź, zobacz, mam, mam, mam ten, mam takie pudełko fajne, widzisz?
Niczym chorąży. Co?
Zobacz. Mam takie złote pudełko. Widzisz je?
No widzę.
To jest ten. Yy, pudełko z odpowiedziami.
<laughs> Jakimi odpowiedziami?
Popatrz. Znaczy nie, to jest specjalne pudełko z nagrodą dla ciebie. Chcesz?
No dobra, no.
No, to patrz.
Coś mi się wydaje, że wiem, co wyciągniesz stamtąd.
A ty masz opóźnienie takie?
Ty gnoju! <laughs>
<laughs> A ty masz opóźnienie, stary, z trzy sekundy na tym, tym stream. Znaczy my mamy ogólnie pięć pięć.
Tak, tak, no tak pięć, pięć do siedmiu sekund, nie?
No stary. Dob- dobra, stop, stopuję nagrywanie, zaraz włączę jeszcze raz.
Okej.